Hej, nagrywałem przed chwilą e, live'a, ale okazało się, że dźwięk się nie nagrał, <laughs> także nagrywam drugiego takiego samego. E, dzisiaj chciałem właśnie poopowiadać o tym, jak, e, jak to fajnie jest zainteresować się internetem, jak to fajnie zainteresować się jakąś technologią w swojej firmie. Niezależnie od tego, czy firma jest malutka, średnia, no to większe już pewnie, <laughs> już pewnie się zainteresowały. W każdym razie o co chodzi? E, chodzi mi o to, że chciałem dzisiaj w ogóle zrobić transmisję z nad jeziora, e, no ale na to już nic nie poradzę, że stacja G S M tam padła, a że cały dzień tam spędziłem, dlatego dzisiejszy live jest e, tak późno. Zresztą jeżeli internet padłby mi w biurze, oprócz tego, że mam dwa źródła internetu, jeżeli oba by mi padły, no to w ogóle też nie miałbym za bardzo jak pracować i pewnie twoja firma, bardzo dużo z firm, które działają obecnie na rynku, jeżeli nie ma dostępu do internetu, to w tym momencie jest jak bez ręki, chociaż nawet nie używa tego internetu do prowadzenia. Nie używa do sprzedaży, nie używa do zarządzania, ale sama rzecz, którą wytwarza, może być powiązana z internetem, chociażby do tego, żeby znaleźć coś w Google. E, Okej. O co mi chodzi? E, chodzi mi o to, że mogę nawet nie wyciągać komputera, wystarczy mi smartfon, żeby spędzać sobie weekend z rodziną i sprawdzić sobie, jak to moje reklamy, <laughs> które traktuję jako z mojego marketingowca, sobie radzą. Czy jest zainteresowanie, czy ludzie klikają, może ktoś do mnie coś napisał, czy może trzeba zwiększyć budżet na reklamę, żeby było tych klientów, żeby było większe zainteresowanie, może trzeba zmienić słowa kluczowe, ale to cały czas pracuje, niezależnie od tego, czy sprawdzam, czy nie sprawdzam, przez cały czas internet szuka dla mnie nowego klienta. Właśnie. Oprócz tego też można zachować czystą głowę, jeżeli ma się oprogramowanie do prowadzenia projektów. Wiem dokładnie, co mam jutro zrobić. Nie myślę o tym przez cały weekend. Tak samo spotkałem też właścicieli pewnej firmy, którzy mają wprowadzone właśnie oprogramowanie do zarządzania projektami. To nie tak, że jeżeli ich nie było w firmie, to cała firma była zamknięta. Nie, właśnie pracownicy pracowali, a oni na urlopie widzieli, czy coś się w firmie dzieje złego, czy nie. Czasami jest tak właśnie, nikt nie dzwoni, może jest coś strasznego. A tu nie, można było od razu zobaczyć, jeżeli była taka potrzeba, czy wszystko idzie zgodnie z planem. No i okazało się, że szło. Także, także, także super, nic się nie stało.
No, oni też wracają z, wracają z urlopu, wiedzą dokładnie, co jest do zrobienia, wiedzą, co już jest zrobione, nie muszą niczego nadganiać, nie ma, nie ma tego stresu po, um, po powrocie z urlopu. Także mówię, ja miałem dzisiaj to samo, mogłem spędzić sobie czas przyjemnie z rodziną. E, wiem, co mam zrobić, wiem, że reklamy dla mnie działają, w moim wypadku w tym momencie same social media, ale mogą być to też reklamy w wyszukiwarce. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Tu już, tu już, tu już nie chodzi o medium, tu chodzi o samą ideę, bo internet jest w stanie pomóc każdemu typowi, każdemu biznesowi. Czy to jest spożywczak, w którym sklep spożywczy, w którym możesz na przykład mieć i tutaj właśnie, dla mnie internet to, to są wszystkie technologie wokoło internetu, nie sama reklama w internecie, czy, czy nie strona internetowa, bo akurat dla sklepu spożywczego idealnym typem promocji byłaby gazetka rabatowa w formie aplikacji na telefon. Właściciel takiego sklepu wiedziałby, czy ludzie przeglądają w ogóle tę aplikację, czyli czy jest zainteresowanie w ogóle spożywką, spożywką tutaj w okolicy. No akurat w tym zainteresowanie jest zawsze. A jeżeli byłoby zainteresowanie, nie byłoby ruchu w sklepie, no to też by była informacja dla, dla tego właściciela, że może nie tego typu produkty oferuje, może nie tego typu promocje oferuje. Ehm, Właśnie, a gdybyś był mechanikiem na przykład, mógłbyś, jeżeli jesteś mechanikiem i masz, nie tylko zatrudniasz ludzi, ale sam naprawiasz samochody, to pewnie kiedy jesteś w trakcie jakiejś naprawy, niechętnie będziesz odbierał telefony od klientów. A możesz stworzyć swój proces sprzedażowy w ten sposób, żeby ludzie umawiali się na konkretną godzinę na telefon. Bo czemu nie? Możesz powiedzmy dwie godziny rano, dwie godziny po południu, czy godzinę rano, godzinę po południu, w zależności jak, jak ci pasuje, umawiać sobie te, te, te <laughs> rozmowy na przykład w odstępach pięciominutowych, albo ty możesz dzwonić, tylko ludzie muszą określić, w której godzinie chcieliby, no, chcieliby ten telefon. Oczywiście mogą zdarzyć się jakieś pilne, szybkie naprawy, ale wtedy no to są sytuacje awaryjne, to jest po prostu odstępstwo od reguły, ale pomyśl, jak, jak e, bardzo oczyściłoby to twój umysł, nie musiałbyś cały czas siedzieć z telefonem.
Albo salony fryzjerskie, salony piękności, albo medycyny estetycznej. Tutaj na przykład, kiedy otwierasz taki salon medycyny estetycznej, tutaj koszt otworzenia takiego punktu jest całkiem spory, a nie ma pewności, czy będziesz miał klientów. Chyba że na początku, zanim otworzysz taki salon, sprawdzisz właśnie dzięki internetowi, czy ludzie, którzy tam mieszkają, interesują się takimi rzeczami, wpisują do internetu, wpisują w wyszukiwarkę internetową. Jeżeli tak, to jeszcze zanim <laughs> otworzysz ten salon, tworzysz fanpage, tworzysz stronę internetową i reklamę. Ludzie niech umawiają się już na zabiegi. Ty nadal zajmij się tym, żeby otworzyć ten salon, zajmij się wystrojem, <laughs> zajmij się tym, żeby w ogóle podłogę tam podłoży, położyć, a ludzie niech już się umawiają. Tutaj możesz na przykład zaoferować jakiś, jakiś rabat na start, tudzież jakiś konkurs. Możliwości jest sporo, zawsze można coś fajnego wymyśleć. Także podsumowując, jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zainteresuj się chociaż troszeczkę sprzedażą przez internet, zarządzaniem projektami, jakimś oprogramowaniem właśnie specjalnie dedykowanym dla firm. W ten sposób, żeby mieć czysty umysł, mieć tę powtarzalność w firmie. To jest bardzo ważna sprawa. Wiedzieć, że jeżeli puścisz reklamę za tysiąc złotych, to da ci to tylu klientów. Przez co możesz przewidzieć, że jeżeli potrzebujesz tych klientów dwa razy więcej, po prostu trzeba wydać dwa razy więcej na reklamę. Tudzież możesz wyciągnąć wnioski z aplikacji na telefon. Nie musisz się tym wszystkim sam zajmować. Możesz do mnie zadzwonić, bardzo chętnie ci pomogę. Możesz do mnie napisać na social mediach, wysłać mi maila, jak wolisz. Albo możesz zacząć. Jednym ze sposobów reklamy jest po prostu dzielenie się, dzielenie się swoją wiedzą. W tym momencie mam nadzieję, że widzisz, widzisz w tym materiale wartość, widzisz, jak twoja firma mogłaby się rozwinąć przez to, że dostałaby dodatkowego marketingowca, który działałby dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie chciałby jeść, nie chciałby spać, nie chciałby wypłaty. A mowa tutaj właśnie o reklamie w internecie. Wszystko może działać za ciebie. A ty <laughs> możesz w tym momencie zająć się czymś innym, możesz sobie odpocząć, możesz myśleć o tym, jak rozwijać firmę. W każdym razie możesz mieć czystą głowę, mieć wszystko spisane, czarno na białym, w odpowiednim systemie do zarządzania firmą.
I nie mieć tego lekkiego strachu, że coś w firmie dzieje się źle, <laughs> kiedy jesteś na urlopie. Także zainteresuj się tym. Do usłyszenia.